Był to kolejny mecz koszykówki w hali R C S-u w Lubinie. Wcześniej obiekt okazał się szczęśliwy dla reprezentacji Polski, która wygrała z Austrią po dogrywce i awansowała do Eurobasketu. Tym razem z kompletem punktów wyjechali goście. Fenerbahçe było zdecydowanym faworytem spotkania, co udowodniło na parkiecie. Ekipa ze Zgorzelca walczyła dzielnie i ambitnie, jednak to nie wystarczyło na jedną z najlepszych drużyn na Starym Kontynencie.
Trener ma nadzieję, że drużyna wyciągnie wnioski i no, z tej lekcji, którą w tej chwili dostali tutaj od drużyny przeciwnej. Na początku były pewne założenia, żeby nie pozwolić im grać w koszykówkę taką, jak oni chcą. Natomiast no, jest to drużyna, jak trener zauważył, jedna z najbardziej utalentowanych w Europie. No i nie zawsze założenia, które były na początku, uda się wcielić w życie. Próbowali czego, jak, jak mogli. Ogólnie zawiodła troszeczkę zbiórka.
Chcieliśmy zagrać najlepiej, jak potrafimy. Niestety myślę, że trochę spaliliśmy się na początku, bo szybko skoczyli na kilkanaście punktów. Musieliśmy, można powiedzieć, cały mecz gonić. No i niestety, tak jak trener powiedział, no może brakło w końcówce doświadczenia. Zrobiliśmy dwie głupie, głupie straty, jakiś nieprzygotowany rzut i przeciwnik to wykorzystał i skoczył na piętnaście punktów. Myślę, że nie licząc początku meczu, przez prospekt całego meczu, nie zasłużyliśmy aż na taką wysoką porażkę, no ale niestety, no taki jest sport.
Kolejny mecz w Eurolidze w hali R C S-u w Lubinie koszykarze P G E Turowa Zgorzelec rozegrają szóstego listopada, mierząc się z mistrzem Niemiec Bayernem Monachium. Wcześniej zespół Turowa czeka dużo trudniejsze zadanie. Mistrzowie Polski zmierzą się z jedną z najlepszych europejskich drużyn, samą Barceloną. Ten mecz odbędzie się trzydziestego pierwszego października.